Koncert z udziałem orkiestry symfonicznej i solistów, który odbył się wieczorem 19 kwietnia w Filharmonii Pomorskiej, był najważniejszym punktem obchodów 664. rocznicy nadania Bydgoszczy praw miejskich.
Tak jak w historii naszego kraju, tak i w 664-letnich dziejach Bydgoszczy były czasy tragiczne, były lata sukcesów, lata rozwoju. Wierzę, że trzeba patrzeć w przyszłość, że czerpiąc z doświadczeń lat minionych, powinniśmy budować współczesne miasto, budować miasto dla pokoleń.
Podczas koncertu wręczone zostały nagrody i stypendia. Nagroda imienia Andrzeja Szwalbego została przyznana po raz siódmy, tym razem za osiągnięcia na arenie krajowej i międzynarodowej oraz za promowanie Bydgoszczy nagrodę otrzymał prezes pojazdów szynowych PESA SA Tomasz Zaboklicki. Podczas gali wręczone zostały również inne wyróżnienia i nagrody. Laureatem nagrody przyznawanej przez Kapitułę Nagród i Stypendiów Artystycznych prezydenta miasta Bydgoszczy został profesor Janusz Stanecki. Ponadto tego dnia wręczona została nagroda naukowa prezydenta miasta Bydgoszczy, którą otrzymał profesor doktor habilitowany inżynier Adam Gadomski. Listy gratulacyjne otrzymały Urszula Guźlecka za całokształt dokonań zawodowych i Eleonora Harendarska z okazji 45-lecia pracy zawodowej. Po raz pierwszy została przyznana natomiast nagroda za propagowanie polskości. Za wyjątkowe zaangażowanie w budowę kontaktów polsko-litewskich nagrodę otrzymał Eugeniusz Siemaszko.